Muszę się przyznać, że ściągałem. Zdarzało mi się to praktycznie na każdej sesji, wielokrotnie.
Kraje, w których studenci przyznają się do ściągania. W Anglii jest to trzy procent, w Szwecji dwa procent, w Stanach Zjednoczonych dwanaście procent, w Polsce osiemdziesiąt cztery procent.
Wiedza mechanika kończącego Politechnikę Wrocławską, który by yy, do każdego egzaminu był przygotowany w stu procentach, w, był no, przygotowany w stu procentach i nie ściągał na żadnym egzaminie, no byłaby naprawdę oszałamiającą wiedzą. Widać, że to ściąganie mi wcale nie, przesz- nie przeszkodziło jakby w karierze. Jak się popatrzymy na strukturę organizacyjną dużego przedsiębiorstwa, tam nie ma ludzi, którzy potrafią robić wszystko.
Wysuwamy tezę, że ściąganie jest nieetyczne, ściąganie to oszustwo, nie warto ściągać.